Nie mogą dalej.
Masz łysek. Ja, ja
Na mapie? Dla mnie, dla mnie to jest po lewej stronie. Na sto procent. A to oznaczone? Ej.
To są leśne.
Nie ma chuja. Idziemy dalej.
Oni kurwa.
No zakład, że się zaraz na nich natkniemy, bo oni będą szli stamtąd.
A ostatnio mówili, że się drogami nie chodzi.
Zaraz się spierdolimy. Ale to są...
To widziałem poszło w tamtą stronę.
To nasi byli.
Nie. Tą drogą. Tak jak wchodziliśmy, jak wchodziliśmy do, do lasu, nie?
Do lasu?
Za, za tamtym drzewem poszło w tamtą stronę.
Snajper?
Nie wiem, czy snajper, a jakiś na biało ubrany.
Aha. Właśnie, może cyborg. Czekaj, czekaj. Syrip, Syrip melduje, że za wami gdzieś coś białego poszło, coś nierozpoznanego dla nas. Odbiór. Kurwa, szersze odstępy. Jebana zima w lesie. Jest. Ktoś stoi. Krz, krz. Krz, krz. E. Nasz? Nie nasz? Widzisz? Nie widzisz? O tam. Z sześćdziesiąt metrów przede mną. W czarnym tym. Czarna bluza. I mierzy coś. O, chodź tu. O, patrz.
No.
Widzisz?
No. Chodzimy czy?
Nie wiem. Nie, idziemy dalej. Mijamy go. Nie mieliśmy rozkazu do kontaktu, to nie idziemy.
Nie, nie, młody. Jeden sektor sobie wybierasz. Jeden sektor do obserwacji. Nie możesz obserwować całego rejonu. Ja lewo, ty prawo. Tak by wychodziło. Pierwszy zawsze bierze prawą stronę. I sobie liczysz. <clears throat> Ja mam lewy sektor, ty prawy.
Kurwa, czemu nie idzie na pies?
Nie. Kurwa, strategicznie chujowo. Góra. Forsowanie pod górę to jest chujnia zawsze. Trzeba to robić szybko.
To jest lasu.
Teraz cię słychać. Słyszę tak, jakby ktoś o tam rozmawiał. Kurwa, mogłem słuchawki aktywne wziąć. To bym ich lepiej słyszał.
No jest, no. To teraz kwestia to zbierać.
Ty ten.
Jeden za drugim, to Ariero.
Ariero robią żarty, nie?
No.
Olaf sierżantem.
Sierżantem.
Mm. Szczerze powiedziawszy, ja bym to zrobił tak. Długo.
No.
Jesteśmy teraz poza zasięgiem, stąd nas tylko ma snajper. Ja bym został tutaj, zrobił okrężną, wysłał tam bym dwóch gości, którzy by weszli na górę, zobaczyli, co jest za wzniesieniem.
Zobaczyli rozpoznanie i wrócili.
Lepiej, lepiej żeby dostało wpierdol dwóch gości niż cała banda.
Tak.
Dobra, to ja mam lunetę, kto jeszcze ma lunetę?
Ja.
No to ja z Rafałem pójdziemy.
To idzie. My ustawiamy... Y...
To idźcie. My okrąg obronny.
Mm. To zejdźmy z drogi, my, cofnijmy się tam.
Tak, tak. Cofnie, cofnął, no.
Albo, albo y, w sumie przejdźmy drogę, żeby ewentualnie ich wesprzeć, nie?
I przez te...
Teraz tak, Szakal, złap ten, tą stronę. E, złapiesz ten kierunek. Złapiesz tył, dobra? Dobra. E, Grzesiek, e, złap ze mną przód do nich, bo tam masz też, masz trochę więcej mocy niż ja teraz.
A czego ty fajerki nie wziąłeś dzisiaj?
Zostawiłem ją u tego, u Sida.
A, robi ci coś?
Tak, bo tam kurwa. Wiesz, fajne części są w niej zamontowane, wszystko jest spoko.
Ale...
Ale kurwa, no widać, że to jełop wcześniej miał, nie?
Zmarnował? Czy próbował?
No wiesz, wiesz, bardzo zmarnowane nie jest, śruby tak. Połowy śrub nie ma.
Kurwa.
E, uszczelki niby mówił, że są powymieniane, ale kurwa nic tam nie, nie jest praktycznie szczelne, oprócz samej konwersji, bo adapter i regulator są kurwa rozszczelnione na maksa.
To co, nie smarował niczym?
Chuj wie. E, tak.
Kurwa, nie smarował niczym.
Mm, naj, najgorszy problem jest z komorą, bo komora w ogóle na maksymalnym odkręceniu hopka w ogóle jeszcze nawet kulki nie podkręca, nie?
O kurwa.
To jest największy problem.
Uuu, to co, nie ten? Zmie- zmieniła się aż osiowość, kurwa, komory względem tego?
Nie, wiesz co, tam po prostu mówił Sid, że tak czasami bywa w tych P D I V dwa i on montuje, tam mówił jakieś kurwa, jakieś podkładki montuje pod ten, bo już kurwa, bo chodzi o to, że tam, wiesz jak wygląda P D I V dwa, tam są te o-ringi, które dociskają te skrzydła i yy, yy, te o-ringi po prostu nie mają nawet siły, żeby do, dogiąć ten i on tam coś montuje, no montuje coś tam, że wtedy już te o-ringi będą, będą tego, dawały radę.
Podkładkę. No, flat hopa. Wiem. Ringi te, tak. Do, do, nie dociskają, no. A sorbopad pod tego.
I od razu mi wiesz, on wyreguluje, że będę hopka ustawi na sześćset trzydzieści F P S ów, nie?
Aha.
Bo tak przy sześćset, przy sześćset trzydzieści na zero cztery najlepsza jest praktycznie praca tego układu.
No, bo to optymalnie. No ja już, ja już też dzwoniłem do Maćka, już jest gotowa moja, tylko do wysłania.
Przy zero...
Czy gotowa? Jeszcze tam do sprawdzenia, jeszcze jedna rzecz i już jest też gotowa. Już będziemy z tego.
Wiesz, wczoraj nawet bez samego hopka, kurwa, to fajnie śmigało.
No słuchaj.
Tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów zasięgu było.
No, to nie ma problemu.
Bez, bez tego. Tylko że wiesz, w ogóle hopek nie trzymał, bo ona od razu wiesz.
To kurwa moja na czterysta siedem lufie, wiesz. Przy tym, przy lekko potrąconym hopku dawała dziewięćdziesiąt metrów zasięgu. <coughs>
No to do motylków, gdzie wy jesteście? Bo próbujemy was zlokalizować, ale nam się to nie udaje.
Tyłu. Dobra, ja mam na tym.
No weź, no.
Halo, halo, zgłaszamy się. Rafał, odbiór.
Nie lubię siedzącej wojny.
Chodźcie tutaj do nas, do ten wał.
Dobra, idziemy. Od, bez odbioru.
Powiedz, żeby wyszli troszeczkę, żeby nas naprowadzili, gdzie oni są.
A no, wyjdźcie trochę na wierzch, żebyśmy was, żebyście nas mogli naprowadzić, w którym miejscu wychodzicie.
Dobra, widzę łeb.
Dobra, to idziemy.
Dobra, zwijam się.
Kontakt jakiś mają.
Zapierdalać na drugą stronę.
Dobra, idę.
Dalej. Gdzieś tam. To jest na sto procent.
Teraz jest chuj ogólnie, bo możemy z każdej strony to kurwa zapierdać. Bo teraz nie wiadomo, oni gdzieś mają, gdzieś się tam kotłują.
No i powoli trzeba się tak zbliżać delikatnie. Ja tak nie wiem.
Ale teraz oni...
Jak się przeborcy to będą latać tymi drogami. I to się tak wydaje.
Słuchajcie, Olek, Olek, dwieście metrów od nas zmienia się las. Prawdopodobnie jest duża droga, bo to zwykle lasy są przedzielone.
No.
I pewnie będzie albo jakieś zgrupowanie, albo coś. Także ja bym się kierował, patrz, widzisz? sto pięćdziesiąt metrów i zmienia się las na iglasty. Bo jesteśmy na liściaku teraz. Widzisz?
No to no.
Podejrzewam, że byśmy się udawali prosto cały czas do drogi, żeby ewentualnie ich oskrzydlić i odciąć.
Ja bym w ogóle się zapytał, kto to się kurwa strzela i gdzie się strzela.
Syrip, syrip. Kto tam się strzela? No. Jeszcze raz powtórz, bo zakłóciło coś. Kurwa, który to taki mądry i squelcha ma włączonego. Genialne po prostu. Przy zachowaniu kurwa ciszy radiowej po prostu genialne. I jeszcze ma ten auto uruchamianie.
Baja do Filipa. Schodzą w dół. My ich flankujemy.
No właśnie.
Zdjąłem dwóch.
Idź, idź, na drodze nigdy nie stój.
Kierujcie się na punkt dziewiąty.
Tu. Być może ich obejdziemy od tyłu. Cyborg. Namierzyli cyborga. Gdzieś tam jeden. Frugo, Olek. Słyszeliście? Cyborg. Tam gdzieś.
Drugi oddział na to znaczy trzeba by się.
Przez radio przed chwilą nadanie było, komunikat, że cyborgi spierdalają. Cyborg i spierdalają. Sylip i reszta stamtąd. Wycofują się. Albo spierdalają od, wiesz, przechodzą do tego, albo całkiem spierdalają cofka.
Raczej laboratorium będzie w tamtym majku.
Gdzieś tam. Czyli co? Mówię ci, idźmy. Idźmy, tak, wieszek. Czyli już tu jesteśmy generalnie na ich terenie.